No dzień dobry, dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na Hadesiaku, moim kanaliku, moi kochani. Ja troszeczkę młodszy, nowa fryzura, nowa energia, zaczynamy. Mamy achievement jakiś do zgarnięcia i jakiś cash z tego, ale nas to mało interesuje. I słuchajcie, mamy troszeczkę cashu i nie wiem, czy to już nie będzie ostatni odcinek z naszej giereczki, ponieważ, ponieważ już mamy prawie wszystko wymaksowane, no i nie ma sensu chyba tego tak bardzo cisnąć. Jeżeli znacie jakąś gierkę podobną e, do tej, jak najbardziej piszcie w komentarzach, bo jestem ciekawy po prostu, ja bym potestował chętnie. E, dobra, kupmy sobie Punch Hero, ponieważ, ponieważ e, sprawdźmy, jak to wygląda. Okej, wygląda to całkiem zacnie. Dajmy sobie tu Steama. Mm, tutaj moglibyśmy niby dać też Steamy, ale damy sobie Blade Towery. Wydaje mi się, że może być to całkiem niezła opcja. Okej. Okay. Nie, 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 nie. <coughs> Nie clearuj, ty łapeczkę mam nadzieję, że zostawisz z kodem HADES w sklepie GENESIS dziesięć procent zniżki. A dzisiaj, słuchajcie, ja Venoma nie mam odblokowanego, o nie, a ja bym wziął sobie, żeby Venom, nie? Dobra, to niech będzie Speedboy e, i ten, i mamy, słuchajcie, w ogóle konia trojańskiego. Nareszcie udało się, mamy, no nie, teraz tak, siedź sobie w ten oto sposób i wystartujmy. Zobaczmy, jak to będzie, e, co tu będzie. Dobra, mamy, o, o, ajajaj, na samym początku takie obrażenia, w sensie taka, takie totalnie rozczłonkowanie w sumie. E, i, I dużo nie zobaczyliśmy niestety. Ej, bo w ogóle ja cały czas jakby zdobywam punkty, jakieś wybuchy się dzieją. O, skończyło się, nice. Dobra, super. I mamy trzynaście tysięcy, wow. Wow, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, może nas nie rozczłonkuje. Co się stało? Wytyfy, że ten koń nie chciał się ruszyć, no nie. O, najłatwiej, najlepiej byłoby ominąć tę piłę. To weźmy jakiś inny pojazd, na przykład weźmy plane, no nie? Czy samolot będzie o wiele lepszy? No i teraz uni... A, no... O, o, dobra, udało się, tak! O to nam chodziło, dobra, i spadasz na Steama, ty tu sobie wybuchło, ciebie tutaj spycha, teraz ty odbijasz się tutaj, no i w końcu spadamy tam, gdzie powinniśmy, e, czyli do tych kuleczek, prawda? Prawda, no właśnie, no nie pyk, myk, no okej, dużo, o ty, dobra, chciałem powiedzieć, że mało, mało rzeczy się dzieje, ale oj, tutaj jeszcze blade'y te wybuchające nam się biorą, bęk, gra aż spowolniła, zwolniła, dobra, my lecimy dalej, no nie, halo, przepraszam, ale ja cały czas obrażenia dostaję. Halo, no ej, oszukali mnie. Dobra, jeszcze raz i um, spróbujmy może motorem, tak wiecie, tak totalnie, totalnie basicowym motorem. Czy uniknie, uniknie, o nie unikł niestety. Dobra, pomóżmy mu leciutko naszym C cztery. Ty spadasz sobie tu, oj, ko, opoda ci.
No, no tak, tak, to, no nie najlepiej, ale o, teraz pięknie, ładnie, ej, super. W sensie on w ogóle sobie teraz robi sam sobie, e, nie powiem co, no nie, bo jestem family friendly, oczywiście. Pięknie tutaj dostajesz, tylko czy polecisz tam, ta, o, o, pięknie, o to chodzi, dawaj, dawaj, dawaj. No, no i to, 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 to tyle, nie? Sprawdźmy inny poziom. Tutaj jest za pięćset tysięcy chyba, chyba ciekawy poziom. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Mamy tutaj, okej, jest to całkiem, um, całkiem ciekawe po prostu, powiem tak. Dobra, mamy tutaj ready. Dajmy ci oczywiście skina jakiegoś, na przykład Speeddola. I teraz y, zacznijmy takim rowerkiem, po prostu, wiecie, zbyt, zbytnio nie kombinujmy, pojedźmy sobie rowerem i zobaczmy, co tu się stanie. Prócz tego, że mamy boosta, który nas ma tutaj wyciągać, nie? Przecież tutaj nie ma opcji, żeby, e, żeby, wiecie, jakby to powiedzieć, e, żeby przeżył ten pojazd, ten znów sobie e, nie ma kręgosłupa moralnego, tutaj, aha, to nawet nie działa, więc tutaj moglibyśmy dać równie dobrze e, jakieś, nie wiem, T N T albo coś, no i chyba tak będzie trzeba zrobić, <laughs> ale zasiadł sobie. Dobra, dobra, dajemy sobie tu trzy T N T, ready, damy sobie inny pojazd, dajmy tutaj sobie, e, dajmy sobie armatę, nie? Niech nas wywali pięknie, elegancko, no nie, o, pięknie, jakby jeszcze kilka razy tak zrobiło, to spoko. Tutaj mamy piła, już mamy dwa e, rozczłonkowani, jesteśmy, nasza głowa została na górze, nie przejmujemy się tym. Dawaj, lecisz! O nie, o nie, o nie, użyj kidu, o nie, najgorzej. Ale tu Venoma blokujemy, ja chcę Venoma, dajcie mi Venoma, Venom. Dobra, dajmy plane. Plane chyba będzie całkiem dobrym pomysłem, tak mi się wydaje. No, no, no miał być dobrym pomysłem. No to może jeszcze raz koń, dawaj koniu, koniu, nie zawiedź mnie, dawaj koniu, dawaj, dobrze, wlecieliśmy idealnie tutaj, dobra, pięknie, jeszcze raz zostań zgnieciony, super, jakieś tam punkty dostaliśmy, no nie, i dawaj, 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 dobrze, dobrze, jeny, już się bałem, że... Już się bałem, że dużo więcej nie zrobimy, ale czy ja mogę w miarę być, nie wiem, cały, cały, kiedy dolatuję tam, proszę? O, udało nam się! A jednak nie. Hmm. Jesteśmy cali po piłach, ej, jesteśmy cali po piłach, teraz jesteśmy w stanie to zrobić pięknie, elegancko, tutaj zostaje... No nie, ej, nie, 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 nie. To ja nie wiem, nie, nie, nie wiem, sk skate, o, skateboard, dobra, go, go, to jest, to jest to, to jest to, czego potrzebujemy. My. Albo nie. Dobra, dawaj, przeleć przez te piły cały, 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 dawaj, dawaj, do, dobrze, dobrze, tylko nóżka odpadła. Nic, nic nie szkodzi, to jest tylko noga. Bez nogi też się da żyć, to nie? Chyba te, te, o, o, dawaj, dawaj, tak! Nareszcie! W końcu udało nam się, tak! E, ale, ale, ale nie wracaj tam, nie, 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 nie chcesz, nie chcesz tam wracać, nie, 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 dawaj, dawaj, dawaj! Nie, no, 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 dawaj, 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 no nie. Dobra, jeszcze raz deska, dawaj, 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 panie dyskorolka, dobrze, pięknie, o, Ajajaj, no dobra, w sensie inaczej, grunt jest taki, aby e, przeżyć piły w całości, bo wtedy e, mamy większą szansę, że polecimy dalej. Tutaj powinienem w ogóle wywalić e, to T N T, o, no, czy ja coś mówiłem, że ja chcę je wywalić? Nie, ja go nie chcę wywalać. O, o, nie, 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 dobra, o, nie, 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 my nie chcemy tak wracać, no właśnie, bo się robi coś takiego. Mm. No generalnie stwierdzam tak, że te wyższe poziomy są takie dosyć, e, no, no marne, ale oczywiście nie chcę tutaj, wiecie, no, no nic hejcić. Mamy tu poziom fly i bardzo mnie on intryguje, ponieważ e, na jakiej zasadzie to ma działać, że, ma, że, że, że macie, mam, mam latać, prawda? No właśnie, to jest dobre pytanie. Możemy wziąć sobie Venoma i to bardzo mnie cieszy. Weźmy sobie oczywiście konika, weźmy sobie to i w ogóle go nie widać na tym czarnym koniu, co jest? E, coś wybucha, nie mam pojęcia, o co chodzi, ale co, co, coś wybucha. E, w każdym, no nie, no jeszcze, jeszcze w najgorszy możliwy sposób zacząłem ten poziom, nie? I dawaj, dawaj, może po... Tam coś bardzo mocno wybucha i bardzo mnie to ciekawi, co tak mocno wybucha tam. Dobra, damy radę, go, go, dawaj, dawaj, dolecisz, dolecisz, dawaj, dobrze, tak, pięknie, tu zostajesz odbity, super. E, czy, czy, czy to, co ja zamontowałem tam, ma totalnie sens? Aha, bo my tu mamy jakieś meteoryty, chyba tak, ale no nie mam pewności właśnie, tylko że nie mogę się dostać tam. One more time. Uuu. To chyba tak leciało, nie? I teraz sprawdźmy, w sensie, liczę, jestem, jestem bardzo dobrej myśli, nie? Że uda mi się, uda mi się przejść przez to, no nie? Dawaj, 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 Venom, Venom, jak nie ty, to kto? No właśnie, dobra, okej, czyli wracamy tu do punktu wyjścia, okej, tu zostaniemy popchnięci, tutaj mamy nasze, aha, dobra, rozumiem, mhm, mhm, tak, tak, e, i czy to, to tyle, mhm, okej, czyli o to chodziło z tym flyem, że spadają komety z góry i to, to tak tyle w sumie, tak? Dobra, to inaczej, to weźmy sobie plane'a, no nie, i sprawdźmy, czy samolotem jesteśmy w stanie zrobić o wiele, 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 no, no nie, no czego ja się spodziewałem, nie, w sumie, ale, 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 ale spokojnie, dobra, jest, udało się, o, pięknie, a i to tyle. Ale stać mnie jeszcze na jakiś poziom. Stać mnie na dwa schody, dobra, go. Dwa schody, to, to musi być bardzo intrygujące. Dobra, e, weźmy sobie oczywiście na samo zakończenie troszeczkę wybuchowo musi być, prawda? Weźmy sobie oczywiście z kim Venoma, tylko że niestety, dobra, to musisz być na piłce, żeby było cię <laughs> widać. Musisz być na piłce, żeby cię było, kolego, widać, tak przykro mi, no nie. Myk, pyk, pyk i ziup i dobra, no i te, teraz spadamy pomalutku z tą piłką, okej, jest tu piła, aha, ale to sobie to...
Te poziomy niektóre są takie totalnie, totalnie bezsensowne. Okej, może jednak nie. Okej. <laughs> Okay. Jak ta piłka się odbija śmiesznie, nie? Ale dobra, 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 spokojnie, pięknie tutaj. Znaczy, no, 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 no okej. O, no tak, bo tam mamy jeszcze te, zapomniałem o tym. Ale czy jesteśmy w stanie się podrat... No nie, nie jesteśmy za bardzo w stanie się podratować. No to taki słaby ten poziom trochę, no. Słaby, nie słaby, sprawdźmy, e, sprawdźmy w takim razie, jak sobie poradzi Venom tutaj w tym oto miejscu, prawda? Mamy tutaj dwie pułapeczki. Halo panie Venom, halo, halo panie Venom, gdzie pan jest? Tu jest pan Venom, pięknie. E, co my byśmy chcieli? Dajmy buldożera, bo mało buldożera używam, a, a, a fajnie byłoby pewnie użyć. I lecimy sobie, myk, co prawda, oj, to, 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 było, <laughs> to, to, to było trochę głupie, co zrobiłem, ale spokojnie. Dobra, te, te beczki są jednak głupie dosyć. Ajdź. Dajmy tu zwykłe strzały po prostu, ale buldożer, nie, buldożer jest spoko, ale e, musi siedzieć on normalnie, bo jednak z tyłu go troszeczkę to przeważa. Pięknie jeszcze no... Staje. No, serio, znów fail? Dobra, do trzech razy sztuka, jak to się mówi, nie? Sprawdźmy to, sprawdźmy to, pięknie dostaje strzałami. O, no, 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 no nie, dobra, pomóżmy mu troszeczkę, pięknie, o, głowa zmiażdżona, ciałko zmiażdżone. O, pięknie, o, nice, tak jest, dobrze, jeszcze, tak, jeszcze dwa razy, jeszcze raz udało się, dobrze. E, czy te, myślałem, że te strzały coś bugują, nie? I, a tutaj jednak nie, ale luzik, arbuzik, jesteśmy tutaj, mamy tu jeszcze wybuchowe, dodatkowe, a no tak, przecież tam też jeszcze były, zapomniałem o tym, że ale, ale chłopak, no nie, no, pa, no, no, no po prostu, no chłopak był tak zaminowany, ale i tak nie pobiłem rekordu. Co ja tu zrobiłem, że miałem taki dobry wynik w ogóle? Nie mam pojęcia zielonego, ale chciałbym wiedzieć w sumie, no. Ale moi kochani, to będzie na tyle. Ja wam dziękuję za uwagę. Dajcie znać, jakie jeszcze gry podobne do tego. Nie Kick Me Buddy nie przejdzie pewnie, więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, no i cześć, pa, pa, hej!